Cześć, witajcie miłośnicy przyrody, witajcie miłośnicy ptaków. Ja nazywam się Daniel Prokopiuk, czyli DANPRO, i zapraszam Was na dzisiejszy krótki odcinek. Krótki film, w którym chciałbym Wam pokazać, się pochwalić moimi budkami, zasiedlonymi budkami lęgowymi typu A, które wiszą tutaj dosyć blisko siebie. Jednocześnie odpowiem Wam na pytanie, jak wysoko i jak gęsto można wieszać budki lęgowe, więc zapraszam. I zobaczcie, tak wygląda okolica, gdzie wiszą moje budki lęgowe, czyli wiszą sobie tutaj przed moim ogródkiem. Jeszcze w tym ogródku za bardzo nic nie rośnie, ale tutaj na tej ścianie drzew, czyli na granicy mojego podwórka, wiszą te budki i już Wam je pokażę z bliska. To jest budka numer jeden. Jak widzicie, wisi ona sobie tutaj na dębie jakieś cztery do pięciu metrów nad ziemią. Tutaj poszukamy budki e, numer dwa. A, źle Wam powiedziałem. To jest budka numer dwa. To jest budka ukryta numer jeden. Czyli jak widzicie tutaj jedna od drugiej wisi sobie jakieś sześć metrów. No i dalej już mieliśmy dwie budki. Są tak ukryte, że trudno mi jest je znaleźć. Zobaczcie. Tutaj za drzewami ukryta kolejna budka, czyli numer trzy i numer cztery. Tu jest kolejna, czwarta budka lęgowa. I tak, w tej pierwszej tutaj, pierwszej bądź ostatniej, zależy jak liczymy, tutaj mieszkają sikory modraszki. Tutaj, w tej budce jest lęk mazurków, czyli pięć sześć metrów e, sąsiedztwa i inny gatunek.
Tutaj jest już trochę dalsza odległość od tych pierwszych dwóch, jakieś siedem osiem metrów. Tutaj też mieszkają mazurki. I w tej ostatniej budce, bądź pierwszej, zależy jak liczymy, mieszkają sikory bogatki. Cztery budki powieszone niezbyt wysoko, bo jakieś cztery metry nad ziemią, tak? E, niezbyt daleko od siebie i mieszkają w niej jednocześnie, wyprowadzają lęg e, cztery ptasie rodziny. Z tym, że sikory są terytorialne, więc pierwsza i ostatnia jest zasiedlona przez sikory, pewnie właśnie dlatego, że e, nie konkurują ze sobą o teren i pożywienie, są dosyć daleko od siebie, jakieś trzydzieści metrów, a te między nimi są zasiedlone przez mazurki. Te z kolei lubią mieszkać blisko siebie, im to sąsiedztwo nie przeszkadza. Wszystkie te budki to budki typu A, czyli otwór trzydzieści dwa milimetry, pole do gniazdowania, czyli wymiar wewnętrzny dna to jedenaście na jedenaście centymetrów.
I to właśnie tego typu budki zostały zamieszkałe przez moje sikorki i mazurki, czyli budka typu A w wersji Lux z otworem trzydzieści dwa milimetry i polem do gniazdowania jedenaście na jedenaście centymetrów. Typowa budka z wyjmowaną przednią ścianką z nacięciami wewnątrz z potrójnym wlotem, czyli budka, którą em, nazywamy budką typu A według profesora Sokołowskiego. Po takie i nie tylko takie e, budki lęgowe i karmniki, ale wszystkie sprawdzone i chętnie zasiedlane przez ptaki. Zapraszam Was oczywiście na stronę danpro kropka sklep kropka p l. Link znajdziecie w opisie pod filmem. A na dzisiaj to wszystko w tym krótkim filmiku. Mam nadzieję, że pomogłem, pokazując Wam, na jakiej wysokości i jak gęsto można wieszać budki lęgowe. Cześć! Był z Wami DanPro, czyli Daniel Prokopiuk. Zapraszam na kolejne filmy. Cześć, do zobaczenia.